Cześć i witamy was w tym elektryzującym odcinku. To nie dlatego, że stoimy pod linią wysokiego napięcia i to nie dlatego, że jesteśmy ponownie w Need for Speedzie, bo to jesteśmy my. kemot5647 i Kid Kobon.
Dzień dobry.
To będzie naprawdę elektryzujący odcinek, ponieważ mamy samochody egzotyczne. To są chyba samochody egzotyczne.
To nie była linia wysokiego napięcia, badum cs.
Jak to nie?
Odwróć sobie kamerę i zobacz. Po prostu...
No to jest linia wysokiego napięcia.
Nie, to jest po prostu takie metalowe coś, a linia jest dalej.
Nie.
Tak, musiałem się doczepić.
Ale...
Przestań!
Nie, to była linia wysokiego napięcia, to będzie elektryzujący odcinek. Bzzz.
Zabawne w nawiązaniu do moich studiów, które nie są zabawne.
Co?
Zabawne w nawiązaniu do studiów moich, które nie są zabawne.
A, dopiero teraz zrozumiałem.
No, wiem, że to trzeba 3 razy tłumaczyć. Wiemy, Kamil, wie.
Tak. Nie trzeba trzy razy tłumaczyć, ale niektórych kwestii nie trzeba.
Na przykład?
No wiesz, jak są takie zabawki dla dzieci, że wsadzić kwadrat w otwór o kształcie kwadratu, kółko w kółko, czy tam walec w walec, walec w kółko.
Jezu. Powiedziałeś zabawki. Jak już powiedziałeś zabawki, to już miałem przed oczami zabawki dla dorosłych.
Tak.
Potem powiedziałeś, że trzeba coś wsadzić.
Jeszcze bardziej ci się to skojarzyło, oj wiem.
I jak ja mam z tobą żyć?
<laughs> Normalnie. Wiemy, co jest dobre. I...
Nie, ty to wiesz, bo ty o tym mówisz.
No. Tak, nie mam doświadczenia.
Nie masz doświadczenia z dildosem?
Nie, nigdy tego nie miałem. Co?
<laughs> Ja też nie, ale tak o tym opowiadasz, to myślałem, że coś wiesz na ten temat, że wgłębiłeś się w tą tematykę.
Nie, nic się we mnie nie wgłębiało. A szczególnie to.
Widzicie, zrozumiał jak chciał, bo powiedziałem, że on się wgłębił, a stwierdził, że to się nie wgłębiło. <laughs>
Wybacz, nie miałem jeszcze w kogo.
Ulela.
No. Ty też nie bądź taki święty. Znaczy, no, ty jesteś święty.
No, no. <laughs> No wiadomo.
<laughs> Chyba że ja o czymś nie wiem.
No a przepraszam, czy ja ci się muszę z całego swojego życia spowiadać?
A, no, dobrze by było.
Nic z tych rzeczy. Gdzie jest ten drift hard? Bo ja nie wiem. A tam.
Tam.
Ulala. Nie!
Wiem, w co mogę się zagłębić.
Ścianę w Moniczkę?
We wszystko. A to jest na dole czy na górze? Chyba na górze.
That's the question.
A, skoczyłem. To jest raczej na górze.
Cholera! Za ściana.
Ale to i tak musimy razem chyba przejechać.
No to chociaż to dobre.
Ale i tak jadę w drugą, przeciwną stronę. Dobra, odwrócę się dla ciebie.
No ty szujo.
Co?
No wygrasz to.
Ja? Dlaczego?
No właśnie, to jest dobre pytanie.
<laughs> No ja właśnie nie wiem, czy wygram.
Jest! Jest!
Ale no... Nie, co?
<laughs>
Naprawdę?
A widzisz?
Jednym metrem?
Nie, u mnie czterema.
U mnie jednym.
Takie lagi.
367 i ja mam 366.
A ja mam 368, a ty 364.
Za mały tick rate, to nie CS.
Ojej tam.
No.
A wiesz, co było sekretem
Jakim sekretem? Do czego sekretem?
do wygrania?
Nie wiem. Nitro?
Dokładnie.
No ja na początku użyłem nitro, dlatego miałem taki, wiesz, taki większy start.
Power. Lepszy start, ale słaby koniec.
No tak, no.
<laughs>
A dlatego ja zaczynam, Kemot kończę.
No, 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 no.
No bo ja mam dobry start, ale później nie ma kto już dokończyć.
Słaba kondycja.
O tak, w końcu muszę ponownie wrócić na siłownię, dobrze, że mi przypomniałeś. Już kondycja u mnie nie ta sama, jak przebiegnę 100 metrów, to czuję, że potrzebuję później laski.
Naprawdę? Czemu to mnie tu teleportowało tak dziwnie?
Nie. A, bo może tak chciał.
Co?
Test prędkości to będzie, czyli to będą jakieś pewnie skoki?
Pyramid Jump.
O nie, o nie, o nie.
Oh yeah. Fuck yeah. To jest Łe, myślałem, że tu. Ale chamstwo.
Ale chamstwo, <laughs> ale chamstwo.
Hehehe.
Tak cały czas mi się to z tym kojarzy. Jak ty to zrobiłeś?
Wow! <laughs> Trochę mi się bokiem po grzymsie przejechało. Trochę jak Tony Hawk to wyglądało.
Krzym się.
To wcale nie jest takie trudne, tylko trzeba dobrze się ustawić.
Ustawić?
No. I w dobrą dziurę <laughs> trafić.
Ech. Kemo to tylko myśli o dziurach.
No wiesz, trzeba dobrze wypaść.
Przed kim? Przed czym?
Przed kolumnami dwiema i się w nie ładnie wpasować? O czym ty myślisz, Zbereźniku?
O wszystkim i o niczym.
No, jak tam się dobrze wcelujesz, to masz szansę na jeszcze więcej niż 111 metrów, czyli ja tam mam.
No, próbowałem się wcelować, ale niestety nie wyszło. Jeszcze jedna próba będzie.
Sorry, sorry.
Celowanie się.
Skoki to moja specjalność.
Oj tam, oj tam.
Ja wiem, że Kemot to twoja specjalność, ale... No, głupi trafik. Nie zdążę, nie zdążę.
Ej, nie ty. What a mess.
Aj, nie zdążyłem, no.
Oh.
Ech, a raczej nie trafiłem.
Oh.
Ja jestem dobry w trafianiu.
No.
Nie widać.
Kibel też osikałeś.
Co? Kiedy?
Nic.
Nie.
<laughs> Just kidding.
No właśnie. No. Ej, to uraziło moje uczucie.
Ty masz jakieś uczucia względem kibli?
Tak, nie lubię ich obsikiwać, naprawdę.
Okej.
Nie lubię, kiedy czują się mokre. <laughs> Jak to dwuznacznie zabrzmiało.
Okay. Kamil, masz tyle seksapilu w sobie, że kibel ma mokro na twój widok.
<laughs> On zawsze ma mokro, więc wiesz.
Bo kurde.
No co, no to ty nie, twój nie ma?
Pozostaje jedno pytanie, czy jesteś tak zajebisty, że zawsze ma mokro? Czy po prostu jesteś tak mało zajebisty, że już byle co go zadowala?
No. <laughs> Bądźmy myśli, że to jest to pierwsze.
<laughs> Oczywiście. Wysoka samocena to podstawa.
Tak, no dziękuję, że mi ją poprawiasz.
<laughs> Do usług.
No. Wiem, że we mnie wierzysz, wiem, że wszystko się uda. Tak, jej,
Andrzej Duda to się uda. Czy coś.
Już nie powinniśmy poruszać takich tematów, jeszcze zostaniemy zdjęci z wizji, a ten filmik zostanie oznaczony, nie wiem, jako niepoprawny dla publiczności.
Dobrze. Zrobię pi w tym momencie.
Mi się nie chce montować, więc zapomnę.
Wiem, że to byś... To najchętniej byś w ogóle nic nie robił.
O, tak. Jeżeli ktoś chciałby za mnie renderować odcinki.
Nie mów tego na głos, proszę cię.
Kemot!
Excuse me?
Nie wiem.
Ile płacisz? <laughs>
Nie wiem.
Może być w grach.
W grach?
No.
Dobrze.
Poczekaj, stój, bo mam się uniknąć.
Mamy siebie unikać.
Ty po prawej, ja po lewej.
Ty po prawej, ja po lewej. Normalnie jak jakiś program dla dzieci. Ty po prawej, ja po lewej. Kiedyś było takie ziarenko, czy nie wiem.
Może powiesz mi, że ty po prawej, ja po lewej, może świętym być, tak?
No właśnie, no.
Yes.
A to ten była Arka Noego, jeszcze pamiętam.
Brawo.
Miałem ich płytę. Moja pierwsza płyta.
Ja to miałem kasetę z zespołem Ich Troje.
Nie, chociaż... Czekaj, moją pierwszą płytą to była Modern Talking. Jeszcze pamiętam.
Jedźże, panie.
No jadę, ale za daleko chyba.
No i ty, gnido.
Nie. Jestem liderem! Uhu! I am the leader, I am the leader.
A Amielina. Taka piosenka była. Pani Nicki Minaj.
Mhm. O nie, nie, nie. To dlatego już wiem, dlaczego tego nie znam.
I ja już jesteś otwarty, widzę, na nowe gatunki muzyczne ostatnio, więc dlaczego jesteś takim ignorantem w tej kwestii?
Bo tamto jeszcze mi się podobało, bo znałem kilka piosenek. A tutaj no niestety... No dobra, no chociaż Minta ja też kilka piosenek słuchałem.
No. I prawidłowo.
No. Ale do niektórych gatunków mnie na pewno nie przekonasz.
To jest... Na przykład?
No, to już wiesz. To, że lubię ostre rzeczy, nie oznacza, że ten gatunek muzyki.
Nie wiem, o czym mówisz, to nieważne.
Nie? Ostre.
Aha, okej. Dobra, mam to rozumieć dosłownie, tak?
No. Bez E.
Niech ci będzie. W ogóle spadaj z tego <laughs> wyzwania, bo to ja miałem być tu pierwszy. Chocolate Road Speed Trap. I co, pojedziesz sobie po 500 punktów?
A to tamten?
I se pojedziesz po 500 punktów ty?
No?
I co? I se wygrasz?
No?
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Chociaż od tej strony to raczej nie wyjdzie.
No raczej, chociaż to bez różnicy chyba.
No i to i tak masz chyba szybszy samochód.
Nie wiem.
Chyba tak. Chociaż nie wiem, jak ten McLaren jest szybki. Niby
Wystarczająco.
powinien być szybki, ale... Ale czy jest szybki tak, jak szybka jest Neostrada? Musiałeś jeszcze mi drogę zajechać?
Boże, no strada i szybkość to... Ach.
Dwie rzeczy, które się wykluczają, ja wiem. Oj. Oj. Ciężko to widzę. Ponownie ciężko to widzę.
Thank you.
Za mała jest ta prędkość.
Dobrze.
Masz 59. Co za porażka.
Nie no, tego już nie pobiję.
Co za porażka. Co za porażka.
Poracha.
Porażka. Prawie to brzmi jak Porsche.
A ja wiem, jakie jest ostatnie wyzwanie.
A ja nie, mam nadzieję, że jakiś wyścig, ale tutaj nie masz żadnych wyścigów, o nie.
I... Nie, nie, nie. Uhu, ja już jadę i będę pierwszy. 500 punktów moje, lista moja. Uu.
Znowu.
No bo... Muszę wrzucić tego screena na Face'a w końcu.
Nie.
Tak.
Nie.
Ostatnio tyle list wygrałem z tobą, no przestań.
No bo wiesz, że ja nie gram.
No ale czy ja gram, jak nie gram z tobą i z Karolem?
Jeszcze to No właśnie, grasz z Karolem.
Kalolem.
Kalolem. Z kaloriami grasz.
No, gruby jest.
No, bardzo. Widziałem zdjęcie.
No, mówię ci, kurde. To już operacyjnie trzeba usuwać.
No.
O, samochody mi zniknęły.
Tak myślałem. No, samochody. Wow, Kemot powiedział, że są samochody w tej grze, nie wierzę.
No fucking way.
No.
Jak mogłem? Ty CTS-ie, ty przebrzydły ty.
Już myślałem, że powiesz ty CTSG przy
Nie, nie. CTS-ie jeszcze nie wyzywam, nie mam powodu.
CTS. No. No ja wiem, tego kochasz bardziej niż mnie.
Nie darzę go chyba aż tak mocnym uczuciem.
Nie?
Nie.
O. Teraz pewnie zrobiło mu się przykro, pomimo że nigdy tego nie zobaczę.
Się zdziwił.
<laughs> No, zdziwię się, jeżeli to zobaczę. Naprawdę. Będę wtedy bardzo, ale to bardzo zdziwiony. Aż wstawię wtedy moją zdziwioną minę na face'a, dobrze?
Dobrze.
Dobrze.
Dalej, kochany.
Oj, no zaczekaj. Lubię się trochę poobijać.
Podobno moja działka.
Teraz to moja. Zamieniliśmy... Ty wygrywasz, ja się rozbijam. Prawo w naturze musi zostać zachowane.
Ale historia lubi się powtarzać.
Nie. Tak? Będzie druga wojna światowa jeszcze raz?
Jezu. Nie, zatopił mi się samochód w teksturze trochę. Dziwnie to wygląda.
Mhm. Wingwalker?
Wingwalker.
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 Dlaczego ty masz więcej?
No bo ja, Kamil, jestem fajny.
Prawda?
Mhm.
Jeszcze się tam trzymasz?
<laughs> Ale ci ty.
Ej, ale ja też spadłem i się jeszcze zaklinowałem.
A ty jeszcze pewnie zaklinował. I chwała ci!
Nie! Nie!
Pokarało.
Nie, to jest... Nie!
Ile ma być?
Nie!
60 sekund w sumie? Srutututu, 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 trąbka srutu, srutututu.
To nie fair.
No i 30, dziękuję. <laughs> I teraz możesz zrobić co chcesz. No chodź, dałem ci buziaczko. No mua, mua. <laughs>
Jaki on jest okropny, jaki on jest okropny, no po prostu w to nie wierzę. Dobrze, jeszcze się odegram, jeszcze się odegram, zobaczysz, jeszcze to zobaczysz, jeszcze to zobaczysz, jeszcze nie mogę ciebie rozbić, no.
Uczę się od najlepszych. <laughs>
Za koleś. No nie odjeżdżaj stamtąd! Kto ci pozwolił się stamtąd ruszać?
Ojeju. No co?
Na pewno nie ja.
Ale przecież jesteś moją mamą.
Jak to nie?
No spadaj. Zostaw moją mamusię.
Chociaż nie chciałbym. Dobra, masz już te 60, zakończmy tą porażkę moją. Jeszcze mnie przeleciał na sam koniec i się cieszy, no. Jak tam, dobrze było? Szybko to zrobiłeś, nic nie poczułem.
Kurde, szybko, nie? <laughs> Ja też. Zero podniecenia.
Nic nie poczułem.
No, poczniesz to może za 9 miesięcy.
<laughs> Ale skoro było to takie szybkie, to nie wiem, no chyba, że tak szybko lubisz, no.
To był tylko, wiesz, pif paf i już.
Ale przynajmniej nie masz swojej listy.
No, ej, nie? Kurde. A zostałeś otoczony, więc wiesz, strzeż się.
Gangbang.
Jak tam wolisz.
Nie, ja tego nie wolę.
<laughs> No wiesz. Była taka piosenka, nie? Jessie J, Nicki i Ariana. Gangbang.
Nie, to było Bang Bang, Into the Roof.
<laughs> No wiem. Wiem. Myślałem, że wyczujesz tą ironię, ale widzę, że nie.
Nie, nie lubię tej twojej aronii.
Aha, normalnie jak reklama tej herbatki. Nie, to nie była herbatka <laughs> właśnie. Kurde.
A co?
Nieważne, nieważne, nic, nic już nie ma.
Kemot, my tutaj nie sponsorujemy rzeczy, które nas nie sponsorują.
Co? Ale nas nic nie sponsoruje, co najwyżej ty mnie.
O. No tak, to fakt. No niestety, jeżeli ktoś chciałby jednak nas zasponsorować, to wiecie, gdzie się zgłosić.
Jesteś moim Alfonsem.
Chyba wąsem.
Wąs by tobie raczej nie pasował.
Dlaczego?
Wyglądałbyś wtedy jak prawiczek już taki totalny.
No dziękuję, a propos ten co jeszcze mnie przelatuje i taki ten dorosły, nie...
Dobrze, koniec. Dziękuję wam bardzo za uwagę.
Koniec.
Ja wam współczuję, że musicie to oglądać, ale taka jest naturalna kolej rzeczy. Pamiętajcie o cenie, <laughs> jeśli wam się podobało i do usłyszenia już niedługo. Wszystko?
Wow, piękne zakończenie, a gdzie łapencjusze w gruszu?
Jak zwykle. Łapencjusze w grusze dla Kamila. Żeby mu pozycjonowanie lepsze weszło.
Nie, to dla siebie. Tak, bo ja nie mam ostatnio oglądalności, bo nie wrzucałem filmików. Dlaczego ten Cadillac się...
Zatrzymał?
Okej.
Nie, on wjechał w ścianę.
Nie, on tak po prostu jedzie. Nie, on przejechał przez... chciał się naprawić. Czy ty musisz być taki niekulturalny?
No jeszcze mi tu.
No. No to dziękuję bardzo, dobranoc, papa i cześć.
No, mówiłem, że będzie elektryzujący odcinek, mówiłem, aż iskry się sypią, tak się elektryzują.
O ci iskry. O jej.
Opony mi się elektryzują.
To pa.
No. Trzymajcie się, do usłyszenia. O nie. Pa, pa.
O tak. Mm.